Siemanko, tu Road dziewięćdziesiąt pięć U S A, ja was witam na kanale i zapraszam na odcinek. No wam powiem, że już tak trochę bez humoru, bo mm, ostatnio wszystko się dzieje tak, żebym tylko już przestał chyba nagrywać na tym kanale, e, żebym to rzucił, bo wam powiem, że e, no już przyjemności na tym kanale mi się powoli kończą. Znaczy wiadomo, to jest nadal fajne, tak, nagrywać, ale to też nie jest zniechęcie, ale wam powiem, że wszystko już po prostu nie działa. No nie wiem, mam po prostu jakoś tak ostatnio, nic mi totalnie nie działa, żebyście po prostu byli tego świadomi. E, dzisiaj chciałem wrzucić, um, dzisiaj jest ogólnie środa, tak, wieczór. Wrzuciłem jakieś chwilę temu, jakieś chwilę temu odcinek, że dzisiaj będzie o dwudziestej pierwszej stream. No i wam powiem, że jest o tej dwudziestej pierwszej stream, ale żeby to wrzucić, musiałem prze-, przelogować się w ogóle z YouTube'a, bo mi ciągle jakiś błąd wyskakiwał. No wam powiem, że to jest jedna wielka masakra to, co się teraz dzieje. E, chciałem wczoraj zmontować, em, na streamie powstała to, powstał ten system ogłoszeń, tak, że ja ogłaszam streama tam godzinę wcześniej, znaczy więcej powinienem, dzisiaj godzinę wcześniej ogłaszam, nie całą. E, nie chciał mi się zrenderować plik P N G, tak, który dodałem do filmu, tam wiadomo, no do Vegasa dodałem, e, For Life'a logo, bo chciałem, żeby było logo For Life'a na, na tej zapowiedzi. I nie było tego logo. No wam powiem, że no po prostu już mnie powoli nerwy trochę też biorą na to. E, oczywiście nie poddajemy się, lecimy dalej, żeby nie było. Ale no wam powiem, że zaszkodzić mi, no ten tutaj wszystko jakoś tak się układa, żeby jak najbardziej zaszkodzić. Taki pech totalny. Ale no też są plusy. E, z tych plusów są takie plusy, iż że wczoraj już było po dziesięć dwanaście ludzi na streamie. Bardzo dziękuję, bardzo spoczko opcja była naprawdę. Wyniki, wyniki konkursu będzie oddzielny odcinek. Ten odcinek będzie taki mega szybki, mega szybki, on będzie w piątek lub w sobotę, chyba raczej w sobotę on będzie, tego dziesięć ka, więc macie ostatnie tam chwilę, to ma tutaj wam się karta raczej wyświetla. Jeżeli się nie wyświetla wam karta, to na dole w opisie macie również linka. Wchodzicie, wpiszecie biorę udział, zostawiacie suba, subskryp-, subskrypcję, łapeczkę w górę i komentarz biorę udział, no i swój, swoje U I D lub tam nick, wiadomo, jakoś tam się dogadamy, nie, żeby wam to przelać. No dobra, już zmieniając nawet to, więc, więc już pomijając te takie gorsze rzeczy, w dzisiejszym odcineczku też rozdaję luźno dla jednej osoby dwa ka, już nie tak, już wiadomo, takie większe konkursy będą raz na jakiś czas. Na razie mi się wydaje dwa ka spoko opcja, żeby była, nie za dużo, nie za mało. Ale wam powiem teraz tak, jest taka akcja. No jest akcja, wam powiem, stało się. Kilka dni temu z konkursem właśnie odcinek był, że kupiliśmy Kometa. Komet został kupiony, ale Komet już teraz wygląda zupełnie inaczej, zupełnie to jest inne auto i zupełnie inaczej się prezentuje. Ogólnie chciałbym podziękować osobom z live'a o nikach Fori, yy, Natie, Nati, Szatanek, Mateusz, Chnom, Ty, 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 E, U, S, H, H, Tomasz i dajcie mi kepsa. Te osoby się między innymi dołożyły, żeby to auto jechało teraz, jeździło tak jak jeździ, jak widzicie. No jest już, jest już wam powiem postęp.
Jest już postęp w jeździe tego auta. E, dwieście dziesięć jedzie, na razie na tuningu takim stoimy, tu jest U B jeden, silnik jeden osiem, wczoraj został zamontowany, w sumie dzisiaj w nocy. E, więc no wszystko fajnie hula, no u mnie się nic nie zmieniło, katar nadal jest, <laughs> nadal mówię przez kichawę. E, dużo się nie zmieniło, ale wam powiem, no sprawa świetna, świetna, e, że to autko wyszło w tak szybkim tempie, no i wi-, wiadomo, jeszcze butla pięćdziesiąt litrów, e, butla pięćdziesiąt litrów, no fajnie ukończone auto, teraz już tylko i wyłącznie zbieramy auto na temat organizacji. Wczoraj... Dobra, więc wszystko teraz wygląda tak, że ja na odcinku mówiłem wszystko o organizacji, ale nie mogłem się do końca na tym skupić, bo wiadomo, prowadziłem odcinek, jechałem autem, więc głos, który jest na ekranie, jakby to co robię, będę czasem, jak wiadomo, jak gram, komentuję na przykład, o, skręciłem w prawo, źle i tak dalej. Tutaj głos będzie podłożony właśnie z postprodukcji z teraz. I tu opowiadam o organizacji co i jak, więc zapraszam. Dobra, halo, halo, raz, dwa, trzy. A więc tak, ja już jestem teraz podczas montażu, podczas produkcji, jest godzina pierwsza trzy. E, chciałem tylko poinformować Was o tym, iż będzie zakładana organizacja. E, chcę się teraz na ten temat więcej rozpowiedzieć. Oczywiście jest już późno, mówię to wszystko z głowy. Nie mam żadnego scenariusza plus minus naszykowanego, więc to tak. E, zaczynam od tego, że organizacja powstanie na przełomie dwóch tygodni. E, postaramy się, znaczy no, założymy podanie i tak dalej. Organizacja będzie na zasadzie for fun, wiadomo, jakaś tam luźna rozgrywka z wami, e, pograć sobie, pogadać różne eventy. E, samochody będą takie, no będzie helikopter, samochody. E, samochody organizacyjne będą nastawione typowo, żebyście wy sobie mogli z tego korzystać. E, będą o jednakowych tuningach, żeby robić fajne konwoje, robić jakieś eventy, nagrywać wspólne odcinki i streamy. I tak będzie wyglądała ogólnie organizacja. E, postaram się z, z Dzikim Wężem, robimy co możemy. E, wszystko jak najbardziej w sumie popodpinać na ostatni guzik. E, ale co jest tutaj najważniejsze w tym, w tym jakby, e, moim przekazie, że tak jak możecie mnie zauważyć na serwerze, e, siedzę cały czas w sumie, zarabiamy. No i, i mam nadzieję, że się wszystko ogólnie uda. No i będzie git. Osoby chętne, które już ch-, mają jakiś tam plan, to będzie wymagane oczywiście sto godzin i minimum tysiąc L P. E, jeżeli będą chciały dołączyć do organizacji, możecie również już pisać w komentarzach na dole, e, że w razie co jestem chętny do organizacji, podać swoje U I D, swój nick, bo później będzie trzeba to wszystko potwierdzić na forum, a jednak fajnie będzie, jak już będziemy jakichś tam członków mieli. Kilka osób chciało już na live dołączyć do organizacji, e, pytało się, czy mam organizację i tak dalej, więc i, lub niektórzy mówili, że z chęcią dołączą. Więc takie osoby proszone są po prostu o napisanie na dole w komentarzu tam o co chodzi, znaczy, no wiadomo, swoje U I D i tak dalej. Ja się zgłoszę do nich na forum, zrobimy już wspólną konfę na forum, e, jeżeli się da, <laughs> może, może się nie da nawet, jak coś to się jakoś tam dogadamy, ja napiszę do was osobiście na forum.
Więc y, tyle z mojego gadania, dzięki za oglądanie i pozdrawiam Damiana z podłogą i z przodu i z tyłu. Właśnie się teraz wyświetla na ekranie. Dobra, trzymajcie się, dzięki, widzimy się już na tak naprawdę odbiorze pieniędzy z konkursu. Będzie to sobota i również wtedy wylosuję chyba, albo nie, albo tak, <laughs> trzy tysiące te rozdam z tego odcinka, więc wy się trzymajcie, no i siemanko.